No i co? W końcu dotarliśmy do Tide of Corruption, czyli nowego eventu, jaki jest w Hunt Showdown. Mam definitywnie za głośną muzykę, ale zanim do tego przejdziemy, przechodząc już do Battle Passa, zaprezentuję wam teraz kilka skinów, które zostały dodane. No i ostatni podpunkt, czyli gdy kruk lata, pamiątka jakby. Fajne. Przejdźmy do rzeczy, które rozdają tutaj. Pakiet Halloween 2020. Nie udało mi się go zdobyć, ale wydaje mi się, że tym razem faktycznie go kupię, bo bardzo mi się to podoba. Tak kolekcjonersko chyba sobie go kupię. Co mamy dalej? Mamy do SOM. Ładny Mosin Nagant. Malutki, ale fajny. Większość z tych skinów mam już, więc pewnie zakupię sobie tych, których jeszcze nie mam. Albo i nie, nie wiem, czy będzie mi się chciało. Jak tam łowcy, których możemy sobie zakupić?
W wydarzeniu pierwsze co dostajemy to oczywiście kij baseballowy. No trudno, może być i kij baseballowy. Jakby ja nie narzekam. Za ile to jest? Za 1000, czyli ze względu, że sobie pozbierałem punkty podczas poprzedniego eventu, mogę sobie go teraz kupić. Tak. No, czyli będzie farmione. To by było póki co na tyle ode mnie, także niedługo pewnie wrzucę odcinek z pokazania, jak wygląda ten event, ale póki co dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć.